Cześć, witajcie, ja jestem Tomaszek, witam w kolejnym odcinku na spontanie czołgiem strzelanie. Dzisiaj na pewno pokażę sporta, potem zobaczymy, może GW Panterę jeszcze pochwalę się, że mam KW2, już mam trolla i wieżyczkę i zbadałem tutaj do tego czołgu wieżyczkę. Ostatnio miałem przez kilka, 4 dni dokładnie, premium, bo było najpierw to, jak to się nazywało, kod bonusowy, darmowy, a jeszcze dostałem Mikołajki, pudełeczko, to też miałem 3 dni, bo niestety za nowe pudełeczko było i się zmieniły warunki, nie że tydzień, tylko 3 dni, ale pobiłem rekord doświadczenia na VC, co mi się podoba i jest ładnie. Co jeszcze mogę powiedzieć, zanim wejdę do bitwy? Chyba nic. To idziemy na początek. A, widziałem, że was trochę przybyło na moim koncie. Bardzo się z tego powodu cieszę. 35 widzów, wielkie dzięki. Za tą liczbę to już jest dość dużo. Mam nadzieję, że będzie kiedyś większa, ale taka liczba już jest ładna dość. Dobra, no to już idę do bitwy. Jak zaraz zobaczycie, to wam powiem. Sobie postanowiłem wziąć, poczytałem sobie trochę o XVM stacie, o XVM ogólnie. Tam duże są, niektórzy mówią, że legalne, drudzy, że nie. Poczytałem sobie, jak naprawdę ta sytuacja wygląda, poczekajcie. I no właśnie się wahałem, czy wziąć XVM Stats właśnie z powodu, że dużo osób pisało, że jest nielegalny. Ale przeczytałem dokładnie cały temat na forum i z tego, co dobrze przeczytałem, wydaje mi się, że jest legalny. No, znaczy, nikt za to nie goni, nie grozi to banem na razie. Więc sobie go ściągnąłem i pochwalę się swoją skutecznością w bitwie. Tak, wiem, słaba, ale nie jest tragicznie. Dobra, pojadę w stronę bazy na A2, A3, na tamtą górkę spróbuję dojechać. Nie mam tutaj żadnego dosyłacza, ani niczego innego. Ale załogę nie wiem też na ile, bo to dość niedawno kupiłem ten czołg. Mam to na nie 80 bitew maksymalnie, maksymalnie. Zobaczymy, jak się to potoczy. A, jak zauważyliście, ściągnąłem sobie te dźwięki nowe Króla Juliana. Jak ktoś będzie chciał link, jak zobaczę, że chcecie, to znajdę jeszcze raz i wam dam linka.
A da się znaleźć. Bardzo przyjemnie się gra. A bitwa dla mnie może być bardzo ładna, bo są dwie szósteczki, a ja sportem, sport VS piątka może bardzo, versus piątka, dobrze, niech wam będzie. Może bardzo dużo zrobić. Oj, widzę, że artyleria zginęła, więc mamy problem przy bazie. No ale na razie jeszcze mamy dużo czasu, więc nie będę wyjeżdżał. Oni nie mają żadnego ciężkiego szóstego, więc spokojnie tutaj będę mógł dużo zrobić. Dobra, jest rudzielec. Dobra, rudy podjedziesz, a stokowy. Może coś u góry się pokaże. No, no, dawaj, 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 wyjeżdżaj. No wyjeżdżaj, wyjeżdżaj. No coś tu się mnie odbiło. Te 40. Sobie zabiję gościa. Pff, nie trafiłem. Fuck. A, mam Crusadera. A te 3-4 nie goni się, więc do wyjazdu to ja go nastraszę, pewnie się cofnie. Dobra, nie cofasz się, to ja ci zrobię.
A teraz gadajmy. To jakiś koszmar.
No, dostałem za 11, masakra, ale gościu za 431.
Mój Tadek twierdzi, że zbliża się jakiś wieczorek taneczny.
No, nacisnąłem Q, nie wiem czemu, z przyzwyczajenia, że jak gadam grając w wotę. Zniszczysz go? Dobra, to ja go zniszczę. Dobra, to nie. Już go niszczę.
Mylisz się, więc można.
No, przylagowało, ale już drugi frag. Dobra, ja zaraz zjadę do tego T28. A, jeszcze 2 minuty mi pokazuje mój magiczny program. Dobra, koleżka tutaj zginął.
A teraz gadajmy.
Kurde, nie trafiłem, ale ładnie. A nie, myślałem, że to kapa zdjęli. Szkoda, że nie trafiłem, ale się schowałem. Nie wiem, czemu autocelowanie w ogóle wziąłem, ale dostajemy baty, że masakra. Ten KW1 czyha na mnie. Ale na razie się bawię z tym czołgiem. No co jest? No przecież na luzie powinno wejść. No to jest KW-1S. W czystej postaci, no. Ja jeszcze się muszę przyzwyczaić do tego celowania, bo jestem przyzwyczajony do niemieckich celnych czołgów. Więc tak trochę mi nieswojo. Na tak niecelnym.
A teraz gadajmy.
Dobra, sobie staranuję. Albo nie, bo tam KW1 się tu schowam na razie. No muszę zjechać, kapa zrestartować. No chodź. Dobra, coś wjechało na kapa. Z czego się nie martwię. Dobra, zajmę się KW1.
Chciałbym się całować, ale nie mam warg.
No i goński.
No ale daj dzioba, no.
No ja nie mogę.
Maurice, mój królewski zadek jest wstrętnie ignorowany.
Kurde, tak dużo.
Idź zrób coś albo hańba ci.
Dobra, mam nadzieję, że uda mi się przesnajpić.
Stop, stop. Wynocha mi z kadru.
Dobra. Dobra, staranuję sobie cię. No tak mało.
Maurice, mój królewski zadek jest wstrętnie ignorowany.
Seriously?
Idź zrób coś albo hańba ci.
Ach, strzelił wieżę.
Zasada numer pierwsza. Nie będziesz pouczał króla swego.
Rykoszet. Oczywiście.
Pomóżcie, błagam.
Ale mi dużo zniszczył.
<laughs>
Dobra, muszę przycelować, żeby nie było rykoszetu.
Wybacz, ale ciągle przerywasz i śmierdzisz.
No tutaj zlamiłem, ale najważniejszy efekt końcowy, ale kurde, no sam zostałem, a ja mam mało życia. Dobra, się schowam i będę czekał, no. Nic mi innego nie pozostaje, no. Cóż. 13 kamał. Kurde, mogłem lornetę wziąć, mam jedną w garażu, wczoraj kupiłem. Ale nie pomyślałem, że zostanę sam na raz, dwa, trzy, cztery, 7 czołgów. Dobra, wyjedź proszę, wyjedź, wyjedź, tylko nie za skałę. Dobra, podjadę sobie do następnego kamienia, żebym miał bicie na bazę jeszcze. No tak to mnie skapują. Spokojnie, mam po 2 minuty prawie. Więc powinienem dać radę. Tutaj się, mam nadzieję, że mnie nie spodziewają. Że uda mi się na kapa wjechać.
Świetnie, dziękuję.
Dobra, dostał.
O, jeszcze jeden drobiazg. Czy mógłbym również troszkę wami popomiatać? Tak tylko odrobinkę.
Mam nadzieję, że wam też się spodoba ta paczka dźwiękowa. Że będzie się przyjemnie oglądało. <laughs> Noobski team. Ach, kurde, jednak nie stąd. Zastanawiam, gdzie jest tamten. No mam trochę czasu. Ale przydałoby się zresetować tego kapa. Bo HP nie mam dużo. To jest mój problem. No jeden wyjechał. To ładnie. Oj, plecy!
Nie, nie, nie. Wcale nie rozmawiam. Skazałem. Całkiem rozpadnięty i w drzazgach i rozpadnięty!
Kurde, zajechał mnie. No, ale no nie miałem szans na tyle czołgów i tak czy siak i tak ładnie powalczyłem. Jestem zadowolony z siebie, ładna bitwa. Trochę doświadczenia będzie, no ale cóż, no. Nie jestem cudotwórcą. Najwięcej, no. No na minusie, no ale to tak jest na SC, jak się przegra i tyle strzałów nie trafi. Dobra, to zagram GW Panterą. Chyba jej nie było. Tu mam wszystkie moduły. Powoli idę w stronę GW Tigera, ale zostanie u mnie na kompanie mistrzowskie, bo jest często brana, jak mi dobrze wiadomo.
<sighs> Widzę, że tutaj mamy dwóch dość dobrych graczy. Nawet nie dość dobrych, tylko dobrych. Na Karnarwie. Jeden na drugi na lowe. Oni mają dużo przeciętnych, ale mamy czołg premium 0 tysięcy bitew i taka skuteczność w bitwie. No to po co kupować? Jak on pewnie nie ma piątego tieru nawet. Pewnie się koksi i gra cały czas na tym jednym. No cóż, niestety tacy są. Ja też kupiłem wcześniej lowe, ale jednak już miałem siódemkę prawie. Dobra, nie wiem, gdzie się ustawić.
Jestem gotów zachwycić cię swoim boskim tańcem. Włączaj!
Włączaj, tak. Największy błąd w tym modzie, ale to tak królek Julianek tak powiedział. Więc nie zmieniał twórca. Dobra, się ustawię, bo... No i dobrze, bo tutaj jedzie szkautownik. Co mogę powiedzieć o GW? A, o SC powiedziałem coś tak po drodze szybko. Co mogę powiedzieć o GW Pantherze? Celne, przyjemne działo. Ejku, co ja piłem? Herbatę zimną piłem. Przestań. Mówię do siebie oczywiście. Celne działo z niedużym damage'em, ale szybko strzelne. Więc potrafi dużo zrobić. Bardzo przyjemnie mi się nim gra, mam dość dobre staty na nim. Tylko mam nadzieję, że coś się tu pojawi. No jak zawsze na artylerii bardzo duża liczba FPS-ów. No dobra, stójcie sobie, ja tam nie będę się męczyć. Zostanę tu, to może będę mógł strzelić tu. Może jednak nie. O, jedzie tu skautownik Kisu. Zaraz nie zobaczy, jak strzelę. O, już nie zobaczył.
Wygrałeś, Fredzie Wiewiórko! Zasłużyłeś na rękę.
Dzięki za grę. No nie pokazałem. Kiedyś się w najbliższej przyszłości jeszcze się pojawi ten czołg, no ale... Co by tu wam pokazać? A może pokażę Mardera. Sobie zagram. Włączę założę lornetkę. Sobie przysnajpię trochę. Zobaczymy, mam nadzieję, że piątek nie będzie. No czwórki to nie jest źle. Najczęściej go tak losuję. Jak ładnie się w krzaczku ustawię, włączę lorneteczkę, to mogę ładnie pokosić. Gdzie by tu się ładnie ustawić? Mam nadzieję... Kurde, bo miałem nadzieję na tą drugą stronę. Bo można się tam ładnie ustawić, no ale cóż, przeżyć trzeba. To się ustawię tutaj, gdzieś w tych okolicach. <clears throat> O, tam. Na tej górce.
Siateczka i lornetka na ten czołg to dobre jest, bo zawsze można zdjąć, przełożyć na inne, a się bardzo przydaje. <clears throat> Znaczy lornetki jeszcze szczerze na to nie używałem, bo dopiero wczoraj kupiłem.
Tak? To nie jest czas na planowanie i mądrzenie się.
No ale już grałem z siateczką i wiem, że można się ładnie ukryć i trudno cię zauważyć.
Albowiem pozbawione prądu. Nasze zoo to teraz dżungla.
To lornetka tylko pomaga. Więc wjadę sobie, widzę, że tu dużo nie jedzie, to dobrze, to będę mógł sobie... Znaczy, najważniejsze, że to by był jeden lekki. To mi będzie pokazywał przeciwników. Fajnie było BT7, ale... Pojechało sobie, a nie jedzie, jadą tam. No to żeby zobaczyli. Ja się gdzieś tu schowam za drzewkiem, za krzaczkiem, gdzieś w takim miejscu. Włączę lornetkę i będę stał, no. Czołg, jak na niszczyciela, ma dużo w lewo i w prawo odchylenie działa. Więc to jest jego niewątpliwy plus. Dobra, tu jest przyzwoite miejsce. O, dokładniej tak. O. Lorneteczka. Nie no, niedobre miejsce. Będę musiał się schować gdzie indziej, za tym drzewkiem na przykład. Nie mogę, jestem niezdecydowany. Po co tak daleko? No to będę bardziej snajpił <clears throat> w tamtą stronę, przepraszam. Ale tak mnie coś zaschnęło. Kurde, mogłem coś do picia sobie złapać. Dobra, widać go. Przyceluję, lornetka widzę się włączyła.
Cięcie! Po rodzicielsku to znaczy morda.
Dostał. Co mogę powiedzieć o czołgu? Bardzo dobry trzeci tier. Bardzo, bardzo dobry trzeci tier. Można nim zdziałać bardzo wiele. Dobry damage. Dobry kamuflaż, jak to już powiedziałem. Działo nawet opuszcza. Jak na niemiecki. Nie no, opuszcza teraz zauważyłem. Dużo nim nie grałem, odkąd tak mi się zachciało go kupić. I dostajemy baty, jak zawsze. A, niech to. Co by tu zrobić? Chyba tam pojechało dwóch, ale nie, zginęło dwóch. Znaczy nie, moje radio może nie ogarniać, spokojnie. Strzelam, no te 28 zginęło, te 82 jeszcze jechało. Więc coś tam jeszcze pewnie żyje. Czy tam, czy nie wjechać sobie na tamtą górkę? <clears throat> Tak sobie. No cóż, no zaryzykujmy. Tu nie mam co robić. Jak tam włączę lornetę, to może coś zobaczę ładnego. Trzeba umiejętnie podjechać, tak żeby mnie stamtąd, z tamtej górki na D4 nie zobaczyli. O, H13 jest tam.
Dobra, jak tak podjadę, to mnie nie zobaczą. Jak się dobrze ustawię, to będę mógł ładnie strzelać. Lornetę włączę, to może coś będę mógł podpatrywać jeszcze. No ładnie, tutaj już mnie nie powinni <clears throat> zespotować, przepraszam. Ale coś mnie w gardle łapie. Dobra, jak wjadę na górkę, to będzie pięknie. A, niepotrzebne drzewko, ale myślę, że artyleria jeszcze aż tak nie ogarnia. Jest w plutonie arta? Nie. Myślę, że nie będą aż taki mądrzy, że zauważą. O, przesuń się, przesuń się. Dobra, się tu schowam. Włączę lornetę. Może dojrzę tamtych, choć wątpię. Lorneta i siateczka włączone. Niech strzelam, to może chociaż wtedy będę miał szansę ich zobaczyć. No chodźcie, chodźcie. Czekam na was. No halo, szpotnijcie. To nie będę podjeżdżać bliżej, bo mnie rozwalą, bo zobaczą, jak będę strzelał. Nawet jak jechał. Chyba że gdzieś tam jest taka fajna pozycja, ale no właśnie jest taka przerwa drzewek. Więc wolę nie ryzykować. Podjadę troszeczkę bliżej. A, oni są za górką schowani. No. Come on. Come on. Come on. No nie chowaj się, nie chowaj się. Nie chowaj się, nie chowaj się. Dobra, podjadę. Bo oni są wszyscy tak pochowani umiejętnie. A oprócz PZ trójki, którą sobie postrzelam przyjemnie. Czemu ja tak cicho mówię w ogóle? Dobra, już nie będę mówił tak cicho. Nie martwcie się. No co jest, że nie trafiłem? Go chyba na lornecie trzymam. A może nie? No jest mniej więcej porówno, tylko teraz muszę czekać, bo mnie łatwo mogą zobaczyć. Jadą, jadą. Ja ich widzę. Oni, mam nadzieję, że mnie nie widzą. Nie będę się ruszał.
Dlaczego łakomie spozierasz na moje pyszne nogi i mój soczysty pożerać, skoro taki los, ale wiedz, że zapłacę.
Dobra, witam. Kurde, nie trafiłem, fuck. Nie mój dzień. Dobra, jeszcze zagram jedną bitwę GW Panterą. Jeszcze zagram. Ostatnią bitwę. No, w bitwie. No to nie chce mi się czekać. Chyba że jak się będę żegnał. Dobra, no to dziękuję za uwagę. Taki odcinek niewybitny. Dwie drugie bitwy. Pierwsza bitwa była ok, dwie następne już nie. Ale raz się dobrze gra, raz źle. Nigdy nie wiadomo jak i gdzie. Więc dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że się podobało. Dziękuję jeszcze raz za liczbę widzów, która jest teraz. Zapraszam do oglądania moich starych i nowych odcineczków oczywiście, standardowo. I życzę miłego dnia i udanych bitew. Cześć! O, wróciła. Dobra, już się nie będę. Na następnym odcinku GW Panterę pokażę. Dobra, cześć!